Yeah. Yeah. Check it out. For years I've been in this rap game.
Macie tutaj takie doskonałe miejsce, żeby sobie startować i lądować z niego. To jest czyjś prywatna łąka, tak?
Tak, to jest prywatna łąka, ale mamy pozwolenie na to, żeby tutaj latać, także nie ma z tym problemu. Zawsze, bo tutaj jest kilku właścicieli, także zawsze któraś z tych łąk jest wykoszona i po prostu ustawiamy się tam, bo paralotnia musi startować pod wiatr. Także zawsze startujemy tak, jak nam pasują warunki, żeby wystartować pod wiatr.
Mhm. Czyli teraz przez listopad, grudzień, styczeń.
Martwy sezon, chyba że ktoś jest bardzo odporny na temperaturę, można się oczywiście grubo ubrać.
Uwaga, lądowanie do celu jeszcze.
Grube rękawice, gruba kominiarka, kask szybką i można też latać. To jest w sumie jak jazda na motorze, tyle że jest po prostu zimno.
Mhm. Mhm. A jaka jest przewaga paralotni nad motolotnią?
Paralotnia jest cała zrobiona z materiału, motolotnia jest usztywniana konstrukcją, no i paralotnia leci dużo wolniej.
Mhm.
Także można bardziej podziwiać sobie widoki, nisko można latać, przyglądać się różnym rzeczom z bliska.
W tym programie przede wszystkim próbujemy pokazać, jak ładna jest ziemia czarnkowska i przy okazji również trzcianecka. Czy te tereny tutaj są wyjątkowe w jakiś sposób, bo równie dobrze moglibyście pakować się w samochód i jechać do Zakopanego.
Znaczy, no często tak robimy, ale nie do Zakopanego, tylko jedziemy nad morze, żeby z kolei podziwiać sobie inne widoki, ale tak jak pan powiedział, ja uważam, że jest to wyjątkowy tutaj region, bo tutaj jest ta Dolina Noteci, także tutaj mamy mnóstwo łąk, mnóstwo dzikiej zwierzyny. Często jak latamy, to spotykamy takie stada saren po 5-10 sztuk, lisów, dzików. Także no, my obcujemy, można powiedzieć, najbliżej z naturą w ten sposób, bo nie wyobrażam sobie innej formy, żeby podejść tak blisko do dzikiej zwierzyny na przykład, nie?
Mhm.
My możemy podlecieć nisko, jak przelatują na przykład dwie paralotnie, to ten pierwszy wypłoszy z trzciny takie stado, a ten drugi po prostu może sobie za nimi lecieć na przykład z kamerą i to wszystko nagrać.
Mhm.
Także bywały takie ujęcia.
Mhm. Nikt lepiej nie zna, tak przynajmniej ja myślę, piękna ziemi czarnkowskiej niż ci panowie, którzy są tutaj z nami, czyli paralotniarze, bo to jest chyba dobre słowo, tak?
Tak, tak.
Paralotniarze.
Znaczy my różnimy się od takich typowych paralotniarzy tym, że mamy silniki, czyli no, można powiedzieć, że jesteśmy motoparalotniarzami, nie?
No to... Mhm.
Bo latamy na samych skrzydłach również, z tym, że no, w naszych tutaj terenach płaskich najprostszym i najlepszym sposobem są silniki.
Spalinowcy.
Żeby oderwać się od ziemi, spokojnie latać właśnie w takich idealnych warunkach jak dzisiaj.
I to jest dla nas bardzo bezpieczne. No i jest ta przyjemność z podziwiania sobie widoków, bo w warunkach ostrych, termicznych trzeba być bardziej skupionym na skrzydle, patrzeć, co się z tym dzieje, żeby po prostu nie zrobić sobie jakiejś krzywdy. Natomiast w takich warunkach jak teraz nic praktycznie nam nie grozi, także możemy sobie spokojnie podziwiać po prostu piękne widoki, panoramy.
Jak sami Państwo widzieli, i w Czarnkowie, i w Trzciance znaleźć można coś i dla ciała, i dla ducha, dlatego zapraszamy do powiatu czarnkowsko-trzcianeckiego. Pomimo trudnej nazwy, jest to piękne miejsce w Wielkopolsce, godne polecenia. Do zobaczenia.